Kontynuujemy odpowiedzi na pytania. Pan Piotr Czerwiński pyta: panie redaktorze, wyczuwam jakiś rodzaj napięcia lub animozji między panem a Wojciechem Cejrowskim. Światopoglądowo są panowie owocami jednego drzewa. Według mnie, jeśli nie wkraczam w sferę osobistą, proszę o komentarz. Nic mi nie wiadomo o żadnym rodzaju napięcia lub animozji między mną a panem Cejrowskim. Chyba że pan Cejrowski jakieś ma do mnie, bo ja do niego żadnych. Spotkałem go chyba 2 lata temu na długim targu w Gdańsku. Nie odniosłem wrażenia, żeby jakieś napięcie między nami panowało albo animozję. A od tamtej pory go nie widziałem. Poza tym, że go widziałem w telewizji. No ale to trudno, żeby z tego się jakieś animozje między nami zrodziły. Pan Lech Laskowski. Witam, panie Stanisławie. Śledząc uważnie pana wypowiedzi, ale też innych publicystów, widzę, że Polska wpadła w takie bagno, z którego już przez dziesiątki, a może i stulecia nie wygrzebie. Już się przez dziesiątki, a może i stulecia nie wygrzebie. Łapy amerykańsko-żydowskie, niemieckie i rosyjskie tak mocno wbiły się w nasze struktury, polityka, gospodarka i kultura, że nie mamy już żadnego ruchu, żadnego manewru. Mam więc pytanie, czy jedynym ratunkiem, ale i tak nie gwarantującym nam wydobycia się z tego bagna, to nie jest wojna, totalna wojna, która zresztą gdzieś tam wisi w powietrzu. Wiem, to straszne, ale jeżeli tak by się miało kiedyś stać, to może miałoby charakter swoistego katarzis, które pozwoliłoby nam odbudować nasz byt od nowa. Co pan sądzi o tym? No, nie sądzę, że to nie pozwoliłoby nam odbudować żadnego bytu, bo już by nas nie było. Warto przypomnieć, że od początku lat 60. w Stanach Zjednoczonych obowiązuje strategia elastycznego reagowania, której autorstwo przypisuje się ówczesnemu sekretarzowi obrony Robertowi McNamara. Otóż można tak w sposób wulgarny streścić tę doktrynę, że haratamy się, ale na przedpolach. Otóż Polska jeszcze za zimnej wojny była przedpolem dla Zachodu, podobnie jak Niemcy przedpolem dla Wschodu. Przypomnę, że w ramach takich planów wojny tutaj w Europie strona zachodnia przewidywała, bo tu był na terenie Polski był drugi rzut natarcia sowieckiego, strona zachodnia przewidywała zdetonowanie, odpalenie 400 ładunków jądrowych. No to by oznaczało zagładę naszego narodu, a nie tam jakieś <laughs> odbudowę czegokolwiek. No i teraz może być podobnie, bo jeden z amerykańskich dygnitarzy, doradca sekretarza stanu Był niedawno na Białorusi i złożył tam Aleksandrowi Łukaszence deklarację taką, że Stany Zjednoczone będą chciałyby gwarantować suwerenność Białorusi. No, uważam, że to jest podpuszczanie Białorusi do głupstwa, tak jak to Wielka Brytania w marcu 1939 roku udzieliła Polsce takiej gwarancji. Jak zeznał na procesie norymberskim generał Jodl, zanim został stracony, to właśnie w tydzień chyba po tej angielskiej gwarancji Hitler zarządził wprowadzenie harmonogramu godzinowego do planu białego, tak zwanego. Plan biały to był plan wojny z Polską, ale to, że Niemcy miały taki plan, to nie oznaczało, że taka wojna musiałaby wybuchnąć, bo Polska też miała plan wojny z Niemcami. To jest zadanie sztabów generalnych każdej armii, że takie plany przygotowują, no od tego są. Natomiast jeżeli się wprowadza harmonogram godzinowy, to znaczy, że ten plan wchodzi w fazę realizacji. No i generał Jodl właśnie tak to zeznał w Norymberdze i pewnie tak było. Więc bardzo możliwe, że ten obszar środkowej Europy obejmujący Polskę, Republiki Bałtyckie, a być może również Białoruś i Ukrainę, jest wytypowany jako rodzaj przedpola. Ja bym tak pesymistycznie na to nie patrzył jak pan, panie Lechu, dlatego że no dopóki mamy państwo, jakie by ono nie było, to jeszcze jakąś tam swobodę manewru mamy. Tym bardziej, że warunki, koniunktury mogą się zmienić. To podobnie było w XVIII wieku, kiedy król Stanisław August tam i inni jego współpracownicy próbowali walczyć dramatycznie ze śmiercią państwa. No i wykorzystywali skrzętnie każdą zmianę koniunktury na korzyść Polski. No nie udało się, więc to jeszcze nie gwarantuję, że się może udać, ale dopóki mamy państwo, to jest nadzieja, że w każdym razie będziemy mogli taką szansę wykorzystać i dlatego powinniśmy jakoś ramowo być przygotowani na to, że taka szansa się pojawi. Pan Kacper Awaryjny. O, panie Stanisławie, często mówił pan, że Trójmorze bez Polski nie ma sensu, ale niech pan powie dlaczego. No, dlatego, że Polska jest krajem stosunkowo największym w środkowej Europie, więc jeżeli Polska by nie brała udziału w projekcie Trójmorza, no to jak Republiki Bałtyckie by miały wziąć w nim udział? No i projekt Trójmorza Ograniczyłby się do czegoś takiego jak powiększona Austria. Austro-Węgry, ale nie takie, jakie były kiedyś, tylko takie malutkie. Więc dlatego. Drugie pytanie. Na spotkania z panem schodzą się w większości ludzie starzy, często fani PiS. Nie irytuje pana to maleńkie zainteresowanie dobrą polską polityką młodszego pokolenia? Wydaje mi się, że tak nie jest. Wydaje mi się, że tak nie jest, że rzeczywiście kiedyś tak było, że w większości przychodzili ludzie starsi, ale teraz coraz więcej jest ludzi młodych na spotkaniach ze mną i to mnie cieszy, dlatego że ta zmiana pokoleniowa również na to się przekłada. No i pozwala w takim ograniczonym zakresie, ale ja innego zakresu nie mam, wpływać na sposób myślenia tych młodych ludzi. Muszę powiedzieć, że mam również tu zwrotne takie, niedawno byłem na takiej konferencji w Baranowie Sandomierskim, no i tam podeszła do mnie bardzo sympatyczna pani, młoda pani, mieszkająca we Francji, żeby mi powiedzieć taki komplement, że dzięki mojej publicystyce nauczyła się myśleć logicznie. No bardzo mnie ta deklaracja ucieszyła, więc myślę, że nie ona jedna tam wyciągnęła takie korzyści, że inni słuchacze czy czytelnicy moi też. No i to mówię, przychodzą na spotkania, często te spotkania są organizowane przez takie organizacje młodzieżowe, jak na przykład Młodzież Wszechpolska. <laughs> To czegoż chcieć więcej. Pan Bartłomiej Witek. Często w wystąpieniach odcina się pan od geopolityki, powołując się na jedną anegdotkę ze swojego życia, w której trochę obśmiewa pan zmienne podejście do sojuszu mimo leju kontynentalnego, choć przecież geopolityka nie opiera się tylko na geografii, ale ogólnym układzie sił zależnym od wielu dynamicznych czynników. Czy aby nie jest to trochę niesprawiedliwe wobec tej dziedziny? Pytam, mając na uwadze fakt, że słuchając najpopularniejszego geopolityka ostatnich lat, to jest doktora Jacka Bartosiaka, nie sposób nie zauważyć wielu punktów wspólnych z pańskimi tezami. No, to wie pan, jak pan sam tu zauważył, że geopolityka, czy w ogóle polityka, dlaczego geopolityka, opiera się na ogólnym układzie sił zależnym od wielu dynamicznych czynników. Zgadzam się z tym, ale w geopolityce, o ile mi wiadomo, dominuje czynnik geograficzny. No i to Takie przesadna ocena wpływu czynnika geograficznego na sytuację polityczną wydaje mi się niesłuszna. Podam przykład. Polska mniej więcej cały czas leży w tym samym miejscu Europy. No, ale bywała kiedyś europejskim mocarstwem, a teraz nim nie jest, chociaż jest cały czas w tym samym miejscu. Więc tych czynników dynamicznych jest bardzo dużo i trafna analiza polityczna polega na tym, żeby wpływ tych czynników jakoś zauważyć i powiązać. I moim zdaniem geopolityka to jest trochę takie epatowanie, że tak powiem, że coś na pewno musi się stać. Tymczasem, bo jak coś jest zdeterminowane na przykład przez lej kontynentalny, no to już jest, prawda, nie ma rady. A tymczasem ten lej kontynentalny to jest wymysł taki, no tam wszystko można wymyślić, każdą rzecz można jakoś nazwać i nadać jej taki decydujący wpływ. Także ja nie podważam tutaj tego, co pan mówi, czy pisze pan Bartosiak, tylko jedna rzecz mnie w tej całej geopolityce zniechęca, że właśnie przywiązuje przesadną uwagę do jednego czynnika, podczas kiedy na przykładzie Polski pokazuje, że ten czynnik wcale nie musi być decydujący. Pan Łukasz Sowul. Co pan sądzi o pomyśle rozdziału finansów państwa i samorządu? Aktualnie samorządy są uzależnione od finansowania z budżetu państwa. Czy nie lepiej dokonać podziału i przykładowo podatki bezpośrednio płacić samorządom, na przykład podatek od nieruchomości, natomiast podatki pośrednie, na przykład VAT, akcyza państwu? W mojej ocenie spowodowałoby to uniezależnienie się władz lokalnych i faktyczną samorządność, a także wprowadzenie wolnego rynku na szczeblu lokalnym, gdzie samorządy zabiegałyby o mieszkańców, jednocześnie dbając o własny budżet. No, ja w swoich pomysłach idę dalej, żeby w ogóle gmina była jedynym poborcą podatkowym w państwie, już abstrahując w tej chwili, jakie te podatki powinny być, ale żeby gmina była, a nie rząd. I przy okazji, żeby zlikwidować dwa pośrednie szczeble samorządu, to znaczy samorząd powiatowy i wojewódzki, bo one istnieją tylko ze względów socjalnych. Tam takie żerowisko jest dla zaplecza politycznego partii. I gmina zbierałaby podatki ze swojego terenu, musiałaby zapłacić składkę na państwo, którą Sejm by uchwalał każdego roku, niekoniecznie w tej samej wysokości. No i jakby zapłaciła składkę na państwo, to cała nadwyżka by należała, by była do jej dyspozycji. Jaki cel ma ta zmiana? Ano taki, żeby zmusić samorząd gminny do dbałości o rozwój przedsiębiorczości na swoim terenie, bo gmina miałaby tylko tyle pieniędzy, ilu podatników by tam było płacących podatki. W związku z tym musiałaby zabiegać o to, żeby ci podatnicy tam mieli wszystkie wygody na jej terenie, a poza tym zmusiłoby to gminy do konkurencji między sobą. No i to właśnie jest w interesie gospodarki i w interesie państwa. Także śmiało, nie tylko tam, nie trzeba żadnych połowicznych rozwiązań, trzeba śmiało chwytać byka za rogi i pan Dawid Rozpędowski. Po pierwsze, pierwsze pytanie, depopulacja. Często wspomina pan o słowach profesora Erlicha na temat depopulacji i zadaje pan pytanie, od kogo zaczynamy. Czy nie uważa pan, że depopulacja już na całym świecie w fazie realizacji, a temu celowi mają wspólnie służyć takie narzędzia jak aborcja, eutanazja, promocja homoseksualizmu, edukacja seksualna, która zdaje się być obliczona na wywołanie dewiacji i zboczeń, dalej feminizm, który kreuje postawy kobiet, które dzisiaj nie chcą być zniewolonymi matkami i żonami, choroby cywilizacyjne dziesiątkujące ludzi, na które nie ma skutecznego lekarstwa. Być może wskazałby pan na jeszcze inne zjawiska, które przekładają się negatywnie na stan populacji. Czy depopulacja musi się wiązać z nagłą masową eksterminacją, czy raczej będzie odsuniętym w czasie wynikiem wielu technik i socjotechnik? Nie musi się wiązać z nagłą eksterminacją. Może być taka, wie pan, łagodna i stopniowa, ale wydaje mi się, że pan się myli, że na całym świecie te wszystkie procesy zachodzą. Wcale nie na całym świecie, tylko na naszej części świata, czy zachodniej, bo to tylko tutaj takie wynalazki są forsowane przy udziale instytucji państwowych. Gdzie indziej tego nie ma. Gdzie indziej takie rzeczy są surowo karane. No i w związku z tym być może, że rasa biała, a przynajmniej jej część, ulegnie zdegenerowaniu sam na własne życzenie, a wtedy jej miejsce zajmą inne rasy, które tutaj przyjdą i będą ją ujarzmiały. Całkiem bez trudu wielkiego mogę to sobie wyobrazić. No, ale też może się odbyć taka depopulacja gwałtowna. I na taką okoliczność stawiam to moje pytanie, od kogo zaczynamy. Bo od kogoś przecież trzeba będzie zacząć. Polityka, moralność. Słuchając pana wypowiedzi, mam wrażenie, że w jednej kwestii brakuje panu konsekwencji. Znajduje pan praktyczne zastosowanie dla Ewangelii w gospodarce, ale w polityce międzynarodowej już nie.
Przykładem są ostatnie słowa, że w zamian za zrzeczenie się roszczeń żydowskich moglibyśmy się trochę połajdaczyć w walce o pokój. Albo pana wypowiedzi o obecności polskich wojsk na misjach zagranicznych. Z jednej strony uważa pan tę misję za wojny z wrogami bezcennego Izraela albo wojny o Europę, a z drugiej strony mówi pan, że wojska należało tam oczywiście wysyłać, ale powinniśmy więcej za to uzyskać. Jaka jest w pana ocenie relacja między polityką a moralnością katolicką? Co wyznacza granice moralne w polityce i czy one w ogóle istnieją? Istnieją. Polityka musi się charakteryzować pewnym minimum moralności, ale trzeba również zwracać uwagę, jaki jest cel polityki. Celem polityki nie jest moralne doskonalenie polityków czy w ogóle ludzi, bo od tego są kościoły i tak dalej. Natomiast celem polityki jest realizowanie interesów państwowych. I te interesy czasami wymagają pewnych poświęceń. No, Bismarck, Otto Bismarck to zwrócił uwagę, mówił, że zagadnień dziejowych nie rozstrzyga się deklamacjami, tylko krwią i żelazem. No i kiedyś tam też powiedział, że to bardzo dobrze, że ludzie nie wiedzą, jak się robi politykę i parówki. No rzeczywiście dobrze, że nie wiedzą, by się może tam zgorszyli i tak dalej, ale ze skutków tej polityki czasami korzystają, ba jak polityka jest udana, to korzystają nie czasami, tylko stale. Więc dobrze jest, jak polityka jest prowadzona, że tak powiem, w atmosferze czystości moralnej. Bardzo rzadko się to zdarza, bardzo rzadko się to zdarza, dlatego że polityka to jest raczej domena siły. Raczej domena siły. Ona, czasami ta siła jest ukryta tam pod rozmaitymi koronkami i tak dalej, ale ona zawsze jest. Kiedyś na dziedzińcu Muzeum Wojska Polskiego leżały takie armaty, lufy armat francuskich, nie wiem, czy nadal leżą. Był na nich napis Ultima Ratio, to co oznacza ostateczny argument. Otóż jeżeli ktoś nie ma takich argumentów i chce brać udział w polityce, to nawet gdyby przemawiał językiem ludzi i aniołów, to jego argumentów nikt nie będzie słuchał, jeżeli nie ma argumentów ostatecznych. A jak ma argumenty ostateczne, to może też i słuszne jakieś rzeczy tam przy pomocy tych ostatecznych argumentów przeprowadzać. Więc nie ma takiej opozycji ostrej między polityką a moralnością katolicką. Zresztą warto zwrócić uwagę, że sam Pan Jezus w jednej z przypowieści ewangelicznych poucza nas, jak do tych zagadnień podchodzić. Powiada, jak dwaj królowie Planują wojnę między sobą, no to najpierw siadają, obliczają swoje siły i czy na przykład w 10 tysięcy żołnierzy zdoła pokonać tego króla, który maszeruje na niego w 20 tysięcy żołnierzy. Jeżeli dochodzi do wniosku, że nie może, to wysyła poselstwo, gdy tamten jest jeszcze daleko. I co ci posłowie temu królowi mówią? No, jak tutaj się, że tak powiem, będziemy sprzedawać? No i tu widzimy, że moralność katolicka nie oznacza wcale naiwności. Proszę Państwa, na tym na razie kończymy i następne pytania, następne odpowiedzi zobaczycie Państwo w kolejnym odcinku.